A to oznacza, że w ostatniej kolejce rundy zasadniczej spotkają się dwa najsłabsze zespoły tegorocznego sezonu. Faworytem jest jednak Stal Gorzów, nie tylko dlatego, że jest o oczko wyżej w tabeli, ale też dlatego, że jedzie na własnym torze i zamierza ten atut wykorzystać.
No cóż, jedziemy oczywiście, jedziemy ten mecz wygrać i to nie podlega dyskusji. Musi być wygrany, żeby być przed Częstochową i startować z dobrego miejsca.
Dla działaczy i kibiców Stali wygrana zespołu w ostatnim meczu przed rundą play-out to oczywistość. W Rybniku Stalowcy przegrali 8 punktami 41-49 i gdzie jak gdzie, ale u siebie powinni tą stratę odrobić. Nie chodzi zresztą tylko o odrobienie strat, co podkreśla dyrektor sportowy klubu Patryk Broszko.
Istotne jest, żeby w meczu z Rybnikiem osiągnąć dobry wynik sportowy, podbudować się psychologicznie, mentalnie przed rywalizacją w playdownie i po to, żeby zawodnicy udowodnili, że z niektórymi warto podpisywać kontrakty na przyszły rok.
Stal przystąpi do tego meczu w swoim najsilniejszym składzie, a trener Rybniczan na to spotkanie desygnował do składu Nikiego Pedersena. Rywalizacja w piątkowy wieczór. Początek o godzinie 20:30.